Państwo zobaczą, jak to z, temu, z tego rzymsko-łacińskiego systemu odjeżdżają, proszę Państwa, z tego katolicyzmu, jak to można byłoby powiedzieć. Dzień dobry i do widzenia do Anglo-Ameryki Białystok prawosławnej. Busy często. Bus Podlasie Ekspres. Państwo zobaczą. Okęcie. No. Do Anglo-Ameryki Białystok. Nowa linia plus bus, czyli plus bus. Proszę Państwa, z tego systemu rzymsko-łacińskiego warto odjechać, bo tu od dwóch tysięcy lat widzicie Państwo, że się nic nie zmienia. Jest dzień dobry i do widzenia, proszę Państwa. Jest mało kultury, mało gościnności, mało miłości. Nie ma Biblii, Biblia w śmietniku. Tak jak prawosławni śpiewają na cztery głosy, to sobie tutaj katolicka na dziewięćdziesiąt pięć procent Warszawa nie wyobraża. Tutaj jest akurat Pałac Kultury Stalina i Lenina Świecki. Tam z tyłu za pałacem jest Gołdy Tencer, wioska żydowska. Oni też są po prostu ateistami, w nic nie wierzą. Także proszę Państwa, można tutaj tylko jeszcze zanim nastanie Festiwal Singera nastanie u tej Gołdy Tencer, tam gdzie jest teatr żydowski, proszę Państwa, można tutaj poobserwować autobusy, autokary, basy, piękne basy odjeżdżające do Anglo-Ameryki Białystok. Tutaj stoją jakieś ruskie i coś gadają na temat Miodowej. Tam na Miodowej, jak są ci katolicy kapucyni, to tam jest też grekokatolicka cerkiew. Oni w papieża wierzą. A tak to prawosławnych w Warszawie nie ma, no bo przecież wiadomo, że prawosławni, proszę Państwa, yy, nie wierzą w papieża, nie uznają. A ta Magdalena to jest cerkiew tylko kolejowa, ta Magdalena to jest tyle co nic, proszę Państwa, w natłoku dwóch i pół milionów życielej i trzy czwarte w Warszawie, że tutaj siedzą sobie na y, ławeczkach w centrum czy na poręczy, bo nie ma tych ławeczek właśnie. Z zagranicy, z U S A, zewsząd ludzie poprzyjeżdżali z zachodu, patrząc się, co tutaj w Warszawie, w miejscu środka się dzieje. No bo Warszawa to takie miejsce, jak to mówią kopciusze, pomiędzy wschodem i zachodem. Co tu się takiego dzieje? Co tu się takiego dzieje? Że tu wszystko było w czasie wojny zniszczone, że niczego tu nie było. Tam na wprost budynek Pasty były największy w Warszawie. Tam potem największym budynkiem też go będą niszczyć. No Pastę to na szczęście nie. Hotel Warszawa. Także oni są niegościnni w dalszym ciągu od dwóch tysięcy lat.
Tacy sami są i przez dwa tysiące lat. Dzień dobry i do widzenia, jak ten papież, proszę Państwa, króla Anglii Henryka, Grzegorz papież gościł w Watykanie, to przecież tego króla Henryka angielskiego trzymał trzy dni na, na mrozie, proszę Państwa. Taki jest, taka jest gościnność. Dzień dobry i do widzenia rzymsko-łacińskiego systemu. Także warto, proszę Państwa, jechać stąd do Anglo-Ameryki Białystok prawosławna. I bardzo dobrze, że nowe są basy, ekspresy do Białegostoku, bo tam dopiero jest prawosławie. A tutaj to jest tyle, co nic. Ludzie praktycznie to nie wiedzą, czym jest cerkiew tej Magdaleny. Ta Magdalena jest słaba. Ta Magdalena jest krucha na Pradze Północ, koło tego Carrefourka Wileńskiego. Ojej, kaszlą, kurwa, kurwa, breszą, chrumczą, kopcą, są niemili, niesympatyczni. Natomiast w Ameryce, proszę Państwa, nawet na Murzyna postawili, chociaż Ameryka nie ma trzystu lat. A tutaj jak się dowiedzieli, że ten papież Murzynem zostanie, no to przecież Murzyn, Murzyn też może być papieżem. Także nie mogli sobie wyznawcy papieża Matki Boskiej Ostrobramskiej, Częstochowskiej, Rzymskiej, Łacińskiej, aby nie Krymskiej, nie mogli sobie tego wyobrazić. A przecież Murzyn to człowiek. No i tłumacz takiej moherowej. No bo prawosławni w Białymstoku to oni nie są moherowi. A moherowi to są tutaj, to są te katoliczki nowarszawskie. Tylko uważajcie, żeby one was nie, nie zaatakowały, bo jeszcze te, te młode to już tam im na niczym nie zależy, proszę Państwa, bo te młode to ziewają, pomimo że są młode, żebrzące, one tylko tam nażebrzą. Koledzy, koleżanki są całe te mafie do żebrania. Koledzy, koleżanki, ministrantki są całe mafie do żebrania, a tak dostosowania się do zasad Pisma Świętego to nie. Pismo Święte tu leżało na ulicy, na bruku, na, na trawie, na drzewach, na krzakach. Także proszę Państwa, gdy jesteśmy tutaj na Mazowszu, nad Wisłą, w Warszawie, pomiędzy Bugiem i Odrą, Gdańskiem i Czechosłowacją, to mamy tutaj akurat pokazany Teatr Studio, gdzie moja koleżanka Marta Dobosz tutaj występowała, proszę Państwa, w Teatrze Studio. I ona troszeczkę tak z gitarą chodziła po Warszawie, to sobie zarobiła. No, a tak to nikt tu nic nie da. Nie da ci ojciec, nie da ci matka. Co da ci sąsiadka? Mareczek chodzi na żebry do sąsiadki. No, no bo ani nie ma ojca, ani nie ma matki, no i dawno nie miał. Także proszę Państwa, człowiek musi się nauczyć jakoś radzić w życiu. A Janek Witek, który na serce umarł, no niestety nie umiał sobie radzić w życiu. Nie wiem, czy to niedobrze się stało, jak się stało, że umarł na zawał serca, ale proszę Państwa, by sobie nie dał rady w życiu. Jeżeli dostałby eksmisję, a wcześniej czy później, to w ciągu paru miesięcy to on by tę eksmisję dostał.
No to po prostu tylko rozpad, bo on musiałby do tej szerokiej wody Wisły wskoczyć, bo on ma dwie lewe ręce i tak naprawdę to nic nie potrafi. Także Państwo zobaczą, ja to mam już taką ulgę, no bo jadę w sumie do domu, ale tam nikt nie będzie płakał, że, że coś jeść. No bo ta opieka, to wiecie Państwo, taka jest opieka, że Janek Witek chodził po śmietnikach, był głodny i jadł, co, co tam leżało na śmietniczce. Już tam nie mówiąc o tych petach, o tych papierosach, no cała Warszawa kopci. No bo prawosławni to nie kopcą w Anglo-Ameryce Białystok. No już tak jak wyznawcy papieża w tym systemie rzymsko-łacińskim, niegościnnym, dzień dobry i do widzenia przez całe te dwa tysiące lat, no to nie ma innych, którzy by tak kopcili jak katolicy tutaj w Warszawie. Ja nie wiem, czym to się szczycić jeszcze. I te kopyta włożą do kieszeni i tak szpanują Biblii, nie widzieli. Także, proszę Państwa, u świadków Jehowy też nie byliby ani razu, no bo gdzie takim ludziom, proszę Państwa, do świadków Jehowy pójść? I ja nie mówię, żeby się zapisać, bo to nie są jakieś zapisy, ale żeby żyć zgodnie z prawem Bożym, z Pisma Świętego, to trzeba dawać na dobrą nowinę miesięcznie. Pieniążki do koperty, nikt się nie patrzy. Pieniążki dawać, przecież nie na tacę, nikt nie chodzi, nie zbiera. A ci koledzy, ci koleżanki moherowi w systemie rzymsko-łacińskim, bo tu nie ma mormonów przecież, ani prawosławnych ludzi, ani ewangelików, ani świadków Jehowy. Świadkowie Jehowy dopiero co przyjeżdżają z Anglo-Ameryki Białystok, żeby tu głosić, bo przed Armagedonowy czas jest. No, tu wiatr wieje, zaraz ta kamera nam się też przewróci, proszę państwa. Także wszystko jest jak na włosku. Niestety życie jest niepewne i lepiej, żebyśmy my byli w zgodzie, bali się Boga, bali się Stwórcy. Nie to, żebyśmy się mieli trząść przed Bogiem jakimś piekłem, którego nie ma, bać się, piekła się bać, bo wierzą w duszę nieśmiertelną. Duszą to jesteś ty. Dusza jest śmiertelna, bo duszą jest człowiek. Dusza, która grzeszy, Biblia mówi, to dusza umrze. Dusza, dusza może chcieć jeść mięso, dusza jest głodna. Dusza płacze. Biblia tak po hebrajsku. Taki jest język hebrajski, proszę Państwa. Taka jest mentalność języka hebrajskiego. A przecież Abraham to jest ojcem wiary i cały ten naród hebrajski, Izraelici, to w spadku po Abrahamie mieli wiarę. Także my też miejmy wiarę, czytajmy Słowo Boże Biblii, Biblię i bądźmy razem z tymi Izraelitami duchowymi, którzy w liczbie stu czterdziestu czterech tysięcy do nieba pójdą tylko jako rząd, będą stanowili trzon, zawiadywać będą tutaj ziemią tymi rzeczami co będą, które miały będą miejsce na ziemi. Raj, raj będzie na ziemi, a oni z góry będą rządzić. Taki rząd, takie królestwo. Jezus o to kazał się modlić. A wy tak się módlcie. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tam tak i tu na ziemi. Także ten rząd królestwa, Jezus Chrystus, główny król, którego przecież Żydzi zabili, bo oni nie mogli sobie wyobrazić, że jak to na konto cielesnego królestwa Jezus nie będzie walczył, nie będzie wszczynał, ale potraktowali go jako buntownika, Belzebuba, diabła bardzo chętnie. No bo to wiecie Państwo, wyznawcy papieża po Żydach mają to w spuściźnie. Dzień dobry i do widzenia, system rzymsko-łaciński i na lotnisku to samo, w Pałacu Kultury to samo, może jeszcze w Marriotcie tym bezdomnym telewizor kolorowy wystawili przez szybkę, to chociaż jeszcze honorowo, bo ja uważam, że jak ci biedni nic nie mają, to chociaż jeszcze postoją, przecież szyby z wdzięczności nie zbiją. Także mają jeszcze mecz, proszę Państwa, tam pod Marriottem stoją i telewizor w szybkę wstawiony, pięknie, elegancki, duży i widać. Także nie muszą jechać na lotnisko, bo tam te zielone dziady nic im nie dadzą, tam jakieś takie chodzą i takie te dziady zielone są niezadowolone. No ci żołnierze, bo katolickie przecież tam nie ma na lotnisku Okęcie Chopina, to się podzieliły te pudła, a teraz tam jest tak luźno jak na wiosce, nudno i pusto. One nigdy nie byli gościnni i tak po prostu raczej tych, tych różnych to wypraszali z tego lotniska. Tam nie za bardzo można było. Nawet pięć minut być. Ja tam po prostu myśmy tam miały znajomości w tej restauracji, ale oni ci żołnierze, że to jest, boją się tej bomby, że tu tak ach i tego. Także wiecie Państwo, tutaj katolicka jest taka mentalność. Dzień dobry i do widzenia. Natomiast tak jak mówię, w Ameryce parę, parę wieków, niecałe trzysta lat jest Ameryka, już potrafili, proszę Państwa, ludzi uszanować, nawet Murzyna. Murzyn jest wszystkim. A tutaj, to jak się dowiedzieli, że papież będzie Murzynem, to się wystraszyli, że to już koniec świata, bo moherowa katoliczka, jak usłyszała, że papieżem będzie Murzyn, no to jakże Murzyn nie mógłby zostać papieżem. Także proszę Państwa, jesteśmy tutaj na Mazowszu moherowym, katolickim i tu są tradycje rzymsko-łacińskie, także te lochy mają koneksje, związki poprzez antenki, które im z tyłu zwisają na ogonkach, proszę Państwa, połączone są z systemem rzymsko-łacińskim, z papieżem, z Rzymem, a że Neron to miał fisia, tak samo jak i Rysia ma fisia, no to nie ulega wątpliwości, że ten zielony listek u Nerona we włosach oznaczał, yy, że był stuknięty, że był puknięty i psychiczny. Dobrze, skoro podpalił Rzym, a chrześcijanie